Cześć, witam Was. Dzisiaj odpowiedź na kolejne pytanie, które otrzymałem od Was. Na czym smażyć? Dlaczego nie oleje roślinne? Jakie są najlepsze tłuszcze do smażenia? E, oczywiście, mm, jeżeli chodzi o dietę tłuszczową, tą, którą ja stosuję, mm, wiele potraw, wiele posiłków przygotowuję na różnych tłuszczach, smażąc mięso, czy e, smażąc jajka, czy inne produkty, które spożywam. Najczęściej do smażenia używam oleju kokosowego, e, przeważnie oleju kokosowego, kokosowego rafinowanego, e, z którego są usunięte różne substancje, które mogłyby ulec utlenieniu podczas poddawania ich obróbce termicznej i byłyby dla organizmu szkodliwe, prawda? Pojawiałyby się wolne rodniki, które negatywnie działają na nasze zdrowie i na nasz organizm oczywiście. Więc w tym momencie do smażenia, do obróbki termicznej, dłuższej, kilkuminutowej, polecam i sam stosuję olej kokosowy rafinowany. Oczywiście olej kokosowy nierafinowany, czyli taki naturalny o zapachu kokosa, również się nadaje do obróbki termicznej, ale jest już troszeczkę gorszy. No, z tego względu, że znajdują się pewne substancje, witaminy, minerały, inne substancje aktywne, które w postaci surowej są jak najbardziej dla organizmu zdrowe, pożądane, natomiast poddawane obróbce termicznej mogą stać się toksyczne. Kolejnym olejem, który, tłuszczem, którego używam do smażenia, jest smalec. Najczęściej jest to smalec gęsi, jego smak mi najbardziej odpowiada. Te potrawy przyrządzane na, na smalcu gęsim są najbardziej smaczne, ale oczywiście do smażenia również nadaje się smalec kaczy, smalec wieprzowy, ewentualnie łój wojowy, wołowy. Nie korzystam akurat z tych produktów, dlatego że mam dostępny ten smalec kaczy i, i ze względów na, na jego walory smakowe używam go i oczywiście on również nadaje się do smażenia. E, Tutaj czy lepiej, czy gorzej od oleju kokosowego, są tutaj zdania podzielone. Myślę, że nie jest specjalnie gorszy do smażenia niż, niż olej kokosowy. Owszem, olej kokosowy zawiera więcej tłuszczów nasyconych, które nie ulegają oksydacji i o tym właściwie, którego oleju używać do smażenia, czy którego tłuszczu używać do smażenia, powinniśmy się kierować zawartością procentową kwasów tłuszczowych nasyconych. Im tych kwasów tłuszczowych nasyconych jest więcej, tym lepiej, tym ten olej lepiej nadaje się do smażenia. Wszystkie kwasy tłuszczowe jedno i zwłaszcza wielonienasycone ulegają podczas obróbki termicznej oksydacji i stają się dla organizmu szkodliwe. Nie dość, że nieprzydatne ze względów zdrowotnych, to dodatkowo szkodliwe.
Z tego względu należy unikać olejów, zwłaszcza roślinnych do smażenia, w których przeważają tłuszcze jedno- i wielonienasycone, czyli oliwa z oliwek, olej rzepakowy, olej słonecznikowy, oczywiście olej lniany na pewno nie nadają się tak dobrze do smażenia. Oczywiście są osoby, które używają oleju rzepakowego i oleju z oliwek na przykład do smażenia i nie chorują, nie mają problemów zdrowotnych, no ale w tych tłuszczach jest przewaga tych tłuszczów jedno- i wielonienasyconych, z których, które niestety podczas obróbki termicznej ulegają utlenieniu i są dla organizmu szkodliwe. Oczywiście to wszystko zależy od ilości, jaką będziemy ilość spożywali tych tłuszczów, jak długo będziemy poddawali obróbce termicznej te produkty i w jakiej temperaturze. Oczywiście ważną kwestią jest tutaj odpowiednie operowanie palnikiem do podgrzewania tych tłuszczów. Sta- powinniśmy się starać, no ja staram się używać tego palnika, nazwijmy to tak ekonomicznie, czyli używać jak najniższej temperatury do usmażenia, czy odgrzania, czy uduszenia, czy upieczenia danego produktu. Więc jest to kwestia bardzo ważna, żeby w jak najniższej możliwej temperaturze poddawać obróbce termicznej produkty. I wracając do, do tłuszczów, których używam do, do smażenia, czyli oprócz oleju kokosowego, czy to nierafinowanego, czy zwłaszcza rafinowanego do smażenia, e, używam e, smalcu, zwłaszcza gęsiego, ale również czasami do smażenia na przykład jajek sadzonych czy jajecznicy używam masła. Tutaj przeważnie, jeżeli mam akurat dostępne, to staram się używać masła klarowanego, chociaż do krótkiej obróbki termicznej smażenia jajecznicy, takiej lekko ściętej, czyli te żółtka powinny być w postaci płynnej, ewentualnie jajek sadzonych. Można używać zwykłego, surowego masła. Oczywiście najlepiej masła takiego, nazwijmy to ekologicznego, czyli na przykład masła Kerrygold, czyli pochodzącego od krów, które są karmione trawą, a nie paszami. Więc do, do smażenia również nadaje się masło, zwłaszcza masło klarowane, które możemy poddawać obróbce termicznej nawet w wyższych temperaturach, ale oczywiście trzeba się starać tą temperaturę tej obróbki termicznej jak najbardziej ograniczać. Jeżeli chodzi o tłuszcze, na których możemy smażyć, to właściwie oprócz tych trzech tłuszczów żadnych innych do smażenia nie wykorzystuję.